Witam.
Trzeba, trzeba, każdego trzeba do wywiadu brać. Zapraszam wszystkich, całe, zapraszam wszystkich, wszystkich, zapraszam tutaj, o, chodźcie w czwórkę. Dobra, zapraszam. Kurwa, ty to, kto? Białas. Wypierdalaj, kurwa.
Te biała, ciebie tu nikt nie chciał,
Ty, wypierdalaj stąd.
Wypierdalaj, kurwa, no.
nie?
Te biała, bo cię potnę, kurwa.
Wypierdalaj stąd, Białas.
Wypierdalaj.
Zapraszam, zapraszam. Gotowi? Wszyscy?
Tak, jesteśmy gotowi do wywiadu.
No możesz mówić, możesz mówić.
Trzy, dwa, jeden, akcja.
Jesteśmy gotowi.
Witamy z tej strony Git T V, witamy. Proszę powiedzieć, jak się żyje na wyspie, jak zarobki, wszystko. Jak na czym zarabiacie, chłopaki? No
Bardzo dobrze.
Zajebiście.
opowiadajcie. Po kolei.
Jak widać,
Pierwszy.
Zajebiście w chuj. Tam Bawara stoi.
jak widać, to zarobki są dobre, tak?
Auto, auto, jest, jest, jest wysoko.
Jest kurwa wysoko, tak. Chłopie.
No widzę właśnie, po, po, po kolorze skóry tutaj, po kolorze widać, że węgiel tutaj, widzę, że kopalnia, kopalnia pierdalana,
Nie ma z nami żartów. Tak, właśnie
Tak.
widać, widać.
kopiemy. Strasznie dużo kopiemy.
Napierdalamy kurwa.
A tu widać, że się opierdala, widać, że się opierdalać, widać, że się opierdalasz, kolega.
Czarne mordy z nas. Yy, ja jestem szefem, szef na robocie się opierdala, tak.
O.
On jest a nie szefem.
Ja, ja
Cwelem jest.
Nie, bez tych, bez tych słów, bez tych słów, bez tych słów,
rozkazuję, mają robić.
On jest yy,
to, do, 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 do telewizji.
E, no kurwa, trzeba będzie wycinać teraz, idioto.
fajfusem, że tak powiem.
Tak, niemiłym człowiekiem, właśnie.
No.
Przeklinać można, ale bez tych takich gorszych słów. Właśnie. Jak tam zarobki? A, już pytałem, kur...
No już pytałeś, tak, tak.
Trzeba Sze, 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 szefie, co jest?
Kurwa, nie to.
No, co sądzicie o policji, chłopaki? Co sądzicie?
Jebać ich, kurwa, jebać ich do spodu.
E, policję jebać.
Jebać kurwę.
No nie mów tak, kurwa.
Jebać policję, kurwa.
No.
V W D P.
Jebać ich, dobrze.
Dokładnie.
Ojej, ojej.
Jebać, dobrze. Idziemy na komendę może, chodźcie, chodźcie, pogadamy z policją przy okazji, chodźcie, z kamerą, zapraszamy, idziemy, po kolei.
No idziemy, kurwa, idziemy, idziemy, idziemy robić kurwa.
Idziemy, kurwa. Proszę.
Jebać policję, jebać policję, jebać policję.
Jebać policję.
Jebać
Proszę
Jebać was.
kurwy
Jak
wyjść z komendy,
policyjne.
widać, dużo się dzieje, dużo
Jebać kurwy
proszę wyjść z komendy.
się dzieje w mieście. Jak widać, dużo się dzieje na komendzie.
policyjne, jebać was, psy.
Policyjna
V W
Dużo się dzieje na
prowokacja,
D P, V W
komendzie, widać, widać.
Prowokacja!
policyjna prowokacja.
Policyjna! Prowokacja!
Kurwa.
Policyjna.
Dużo się dzieje.
Dobra, nie zasługują na to.
No, jak widać, kurwa, nie chcą nawet z nami rozmawiać.
Brak.
Nie chcą z nami rozmawiać nawet.
Nie zasługują na atencję, nie zasługują. No, taka policja, taka policja.
No.
Cały czas się opierdalają i zarabiają.
Zero pomocy dla ludzi. Jakby ktoś potrzebował, nawet się nie da porozmawiać, tak?
Dokładnie.
Dokładnie, nawet nie poratują jedzeniem ani niczym.
No nie, no nie.
Taka kurwa jest policja w tych czasach.
Takich ludzi się nie szanuje.
Taka jest właśnie policja.
Ta sytuacja jest dowodem na to, jak policja funkcjonuje w tym mieście. Mogliście sobie zobaczyć.
Chujowo.
Bardzo chujowo.
No, jebać policję. Jeszcze jakieś pytania?
I bardzo dobrze.
A to możecie też to możecie powiedzieć ogólnie. Skąd takie stroje?
Eee, no.
Skąd taki pomysł na te stroje w ogóle?
Ogółem stroje są, yy, kurwa, z dupy, ale zajebiście.
No, yy, te stroje wywodzą się z Kazachstanu.
Ogółem my się zajmujemy krzyżowaniem ludzi. No, no ludzie będą ukrzyżowani, ludzie będą umierać, tak?
Bagdad, Warszawa.
Ciekawe, ciekawe. A już były jakieś ofiary?
Także jak, jak, jak ktoś zniknie i będzie gdzieś wisiał na krzyżu, to raczej to my.
Już były jakieś ofiary?
To nasza robota, tak?
No tak, no nie wiemy kim jesteście. Nie wiemy jakim jesteście, no niestety. Tak bywa. A może opowiedzcie, czy już była jakaś ofiara?
Nie wiadomo.
Była już jakaś pierwsza ofiara?
Nie, ale będzie.
Niestety jeszcze nie.
<laughs> Nie, ale jest
Dobrze.
Może zaraz być nawet.
bardzo mało rzeczy, które są bardziej pewne niż to, że będzie ofiara.
<laughs>
E, wariaty, bo ktoś wam furmanę zajebał.
Dobrze.
Nie zajebał, tylko wziął.
Zajebał.
Kultury, panie żulu, kurwa, wypierdolej w ogóle.
Ty, zajebali na furę? Nie no, panowie, ha,
Zajebali wam gablotę normalnie.
Ty, Bawarę nam zajebali.
kurwa. Ktoś
Krzyżowanie, krzyżowanie, jest, jest, dzieje się, dzieje się, w końcu dzieje.
Dziękuję.
Dzisiaj będą ofiary.
Dobra.
Ej,
Był, kto to był grzecznie?
Ciach, akcja!
Bawara, kurwa!
Ciach. No, no, no.
Nagrywaj, nagrywaj.
Dobra.
No.
Dobra.